Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj ostatni dzień stycznia, 31 stycznia 2024 roku. Zawsze gdzieś tam się jeszcze waham, jeżeli chodzi o ten rok. No i zobaczymy, jakie tutaj energie pokaże nam Tarot. Bo dzisiaj wybrałam talię <clears throat> kart Tarota na ten dzisiejszy dzień. Zobaczymy, co też tutaj Tarot nam podpowie, co może do nas przyjść po prostu. Co my tu mamy? Przepiękna energia cesarzowej, przepiękna energia dziewiątki pentakli oraz jeszcze piękniejsza energia gwiazdy. No słuchajcie, dzisiaj ci, którzy... A pod spodem co tu mamy? Mamy piątkę mieczy, ale ta karta oznacza, że jakieś zwycięstwo w rozmowach z kimś możecie dzisiaj mieć. Rozmowy mogą być trudne, ale wy i tak sobie poradzicie, więc super. Słuchajcie, są dwie potężne energie z kart Arkanów Wielkich mówiące o procesach. I cokolwiek dzisiaj rozpoczniecie, zwłaszcza jeżeli chodzi o sferę zawodową, jeżeli chodzi o planowanie czegoś, jeżeli chodzi o wymyślanie czegoś, bo to może być na przykład wstaniesz rano i powiesz, a dzisiaj zacznę pisać książkę. Dlaczego nie, prawda? Czy jakieś tego typu przedsięwzięcie, które wymaga kreatywności, bo cesarzowa jest patronką kreatywności, patronką kreatywnych. To nie musi być książka, to może być nowy wzór na szydełku, na drutach, to może być zapisanie się do jakiegoś kółka hobbystycznego, czy w ogóle rozpoczęcie czegokolwiek takiego, co jest związane z kreatywnością, z jakimiś takimi zdarzeniami, które mogą Wam po prostu sprawiać radość i rozwijać, być rozwijające, ale to też może oznaczać nowy rozdział i taki bardzo, bardzo pozytywny rozdział, jeżeli chodzi o Waszą pracę, że nagle zobaczycie, że jest tutaj duży potencjał do rozwoju u mnie w pracy. Dlaczego mówię o pracy? O pracy albo o finansach. Być może będziesz kreatywnym graczem na giełdzie albo coś w tym stylu. Ja się na tym kompletnie nie znam. Czy tak można być kreatywnym? Wiem, że kreatywnym księgowym to podobno można być, ale ja nie wiem, czy to jest w pełni legalne. No w każdym razie tutaj chodzi o obfitość finansową, którą reprezentuje dziewiątka pentakli. A więc pieniążki, pieniążki do Was idą, zadowolenie finansowe do Was idzie jak najbardziej. Te dzikie okrzyki z tyłu to jest moja psica Luna. I tutaj jest karta gwiazdy. Karta gwiazdy to jest nie tylko zapowiedź powodzenia i to takiego na dłuższy czas, ale również prowadzenia ze strony wszechświata. Zatem te energie dzisiejsze na koniec stycznia Dla tych, którzy na przykład uważają, czy uważali, czy mieli obawy, że ten rok jakoś może nie do końca wystrzałowo się rozpoczyna, to powiem Wam, że te energie wskazują na to, że dla wielu z Was to będzie ten najbliższy czas, to będzie czas rozwoju, kreatywności, niezwykłej takiej pomysłowości też w robieniu różnych rzeczy, zwłaszcza w sferze zawodowej, zwłaszcza w sferze finansowej. No i to szczęście, prowadzenie przez dobrą gwiazdę, ale też prowadzenie ze strony wszechświata. Prowadzenie ze strony wszechświata, więc wyczekujcie, wypatrujcie różnego rodzaju znaków, bo one nadejdą, tylko trzeba być na nie gotowym, otwartym. Pamiętajcie, że nie ma przypadków. Jeżeli spotykasz kogoś, z kim na przykład nadajesz na wspólnych falach, jak to się mówi, to potem się okaże, dajmy na to, że możesz z tym człowiekiem robić jakieś interesy, czy coś w tym stylu. A dziewiątka pentakli mówi, że to już dzisiaj może być, bo dziewiątka pentakli mówi o konkretnych wydarzeniach, że dzisiaj możecie spodziewać się jakichś pieniążków. Także ci, którzy czekają, to się doczekają. Ci, którzy nie czekają, mogą być pozytywnie zadziwieni. Ja tego Wam z całego serca życzę i gorąco pozdrawiam.